Czas teraźniejszy prosty, present simple tense, jest czasem, który poznajemy na pierwszej lekcji języka angielskiego. Czas teraźniejszy prosty, present simple, nie jest jednak wcale taki prosty, jak jego nazwa by wskazywała. Aby móc poprawnie używać ten czas, musimy nauczyć się kilku różnych konstrukcji gramatycznych i zaprzyjaźnić się z takimi wynalazkami jak czasownik posiłkowy, inwersja, forma ściągnięta. Tak więc z tego filmiku dowiesz się takich cudów jak jeden. Jak tworzymy zdania twierdzące w czasie present simple? Dwa. Gdzie znaleźć ukryte czasowniki posiłkowe? Trzy. Jak pytać w nieprostym czasie prostym present simple? Cztery. Jak wyglądają przeczenia w czasie teraźniejszym prostym present simple? Pięć. Kiedy stosować czas teraźniejszy prosty present simple? I sześć. Kiedy nie stosować tego czasu. I siedem na koniec. Jak ćwiczyć tak, żeby nauczyć się present simple. Dobra wiadomość jest taka, że kiedy ten temat już ogarniesz, to te gramatyczne rzeczy będą się powtarzać przy późniejszych czasach, więc już będzie później z górki. Jak tworzymy zdania twierdzące w nieprostym czasie teraźniejszym prostym present simple? Po angielsku zawsze najpierw mówimy kto. Jacek, Kasia lub zaimkę, zamiast imienia używamy zaimka osobowego, czyli on, ona. Nie możemy jak po polsku zacząć samym czasownikiem. Idę do sklepu. Zawsze podajemy, kto idzie. Na przykład ja idę do sklepu. Następnie dajemy czasownik w jego podstawowej formie, takiej jakbyśmy znaleźli w słowniku. Na przykład I go to work. Ja chodzę do pracy. Tomek and Kasia swim every day. Tomek i Kasia pływają codziennie. You like chocolate. Ty lubisz czekoladę. Zwróć uwagę, że w języku polskim musimy to wszystko odmieniać przez osoby. Ja chodzę, ty chodzisz, on chodzi, chodzimy, chodzą i tak dalej. W języku angielskim dajemy po prostu podstawową, tą słownikową formę czasownika i już, go. No, chyba że jest to słynna trzecia osoba liczby pojedynczej, on, ona, to, ale o tym za chwilę. Kwestia osób trzecich. Podstawową pułapką zastawioną na nas przez angielski czas teraźniejszy prosty present simple jest to, że w trzeciej osobie liczby pojedynczej, czyli właśnie on, ona, to, musimy do czasownika dokleić końcówkę s. Na samym, tym samym powyższe zdania wyglądać będą następująco. Tomek swims every day. Tomek codziennie pływa. She likes chocolate. Ona lubi czekoladę. Końcówka s w trzeciej osobie liczby pojedynczej czasu present simple. E, I jakie tu są wyjątki? Oczywiście angielski nie byłby angielskim, gdyby nie było tej prostej zasady kilku wyjątków. Jeśli słówko kończy się nam literkę O, dodajemy nie samo S, ale S. Na przykład do, does, go, goes, czyli he goes to work on Saturdays. On chadza do pracy w soboty. She does it every time. Ona to robi za każdym razem.
To samo dotyczyć będzie słów kończących się na literki S S, S H, C H, X, Z, O. Wtedy zamiast gołego S dodajemy E S. Na przykład miss, misses, czyli spóźniać się, nie trafić. Crash, crashes, roztrzaskać się, rozbić. Fix, fixes, naprawić, zamontować, zmontować. Jeśli natomiast słowo kończy się na spółgłoskę plus Y, dodajemy końcówkę E S. I carry a suitcase, he carries a suitcase. You study English, she studies English, czyli ja, ty studiujesz angielski, ona studiuje, uczy się angielskiego. Teraz tak, kwestia posiadania, czyli have i has. Innym popularnym wyjątkiem jest tu mieć. W trzeciej osobie liczby pojedynczej będzie to has. I have a car, ja mam auto, ale he has a car, on ma auto. Kwestia bycia. Natomiast najwięcej problemów przysporzy nam tutaj czasownik być, który jest inaczej w każdej osobie. Odmiana to be w liczbie mnogiej czasu present simple. I am happy, ja jestem szczęśliwy. You are happy, ty jesteś szczęśliwy. She is happy, ona jest szczęśliwa. He is happy, on jest szczęśliwy. It is happy, to jest szczęśliwe. A w liczbie mnogiej to już jest prostszej. We are happy, my jesteśmy szczęśliwi. You are happy, wy jesteście szczęśliwi. They are happy, oni są szczęśliwi. Tutaj mam cały filmik na ten temat, możecie go zobaczyć. Ukryte czasowniki posiłkowe wychodzą z cienia. Chociaż jesteśmy dopiero na pierwszej lekcji, żeby móc gramatycznie wyjaśnić, jak tworzymy pytania i przeczenia w czasie teraźniejszym present simple, musimy wprowadzić sobie pojęcie czasownika posiłkowego, po angielsku auxiliary verb. Krótko mówiąc, w języku angielskim zwykle czasowniki idą parami. Czasownik właściwy plus jego pomocnik gramatyczny. Posiłkowy pomocnik, ten pomocnik właśnie, e, sam w sobie nic nie znaczy, po prostu mówi nam, w jakim czasie jest dane zdanie. Aby jednak skomplikować sytuację w zdaniach twierdzących w czasie teraźniejszym present simple, ten czasownik posiłkowy jest ukryty. Anglicy go w ogóle nie wymawiają, nie ukrywają, nie ukrywajmy jednak tego dłużej, on tam jest. Na przykład w zdaniu I like you, lubię cię. Niczym Sherlock Holmes wiemy, że w tym zdaniu kryje się czasownik posiłkowy do. I do like you, ja naprawdę cię lubię. Jeśli zdecydujemy się wypowiedzieć nasze ukryte do czy does dla trzeciej osoby, zaakceptujemy w ten sposób fakt, że naprawdę tak jest. To jest jeden z rodzajów emfazy, czyli podkreślenia tego, co chcemy powiedzieć. Do jest dla wszystkich osób, oprócz on, ona, ono, kiedy jest does. He plays football. On gra w piłkę nożną. He does play football. On naprawdę gra w piłkę nożną. Zwróć uwagę, że jeśli wydobywamy na światło dzienne does, to znika nam końcówka s przy czasowniku. He plays, he does play.
Um, podobnie będzie w przypadku have. He has a knife. She does have a knife. E, ona rzeczywiście ma nóż. Zwróć uwagę, że tu w drugim zdaniu mamy have, a nie has, ponieważ nasze słynne s dla trzeciej osoby liczby pojedynczej czasu present simple jest już doklejone do czasownika posiłkowego do, czyli does. Więc nie musimy, tak samo jak było przed chwilą. E, aby utrudnić sprawę, będzie tak dla wszystkich zdań za wyjątkiem tych z być lub z czasownikami modalnymi can, could, may i tak dalej. No na przykład he is happy, on jest szczęśliwy. W zdaniach z to be nic nie jest ukryte. Podobnie będzie w zdaniach z czasownikami modalnymi, na przykład can, I can swim. Tu też nie ma już niczego. Nie, nie możemy dodać he does can swim, bo nie ma niczego takiego. Dlatego pytania i przeczenia, kiedy jest to be, czyli być, będą wyglądać inaczej niż cała reszta, o czym za chwilę sobie powiemy. No ale właśnie, dlaczego w ogóle mówimy o tym ukrytym czasowniku posiłkowym? No właśnie, pytania w czasie teraźniejszym prostym, nieprostym, present simple. Czasowniki posiłkowe pokazują się bardzo ważne, okazują się ważne przy zadawaniu pytań w czasie present simple. Skoro wiemy już, że kryją się tam w zdaniach twierdzących, nie będzie już teraz dla nikogo szokiem, gdy w pełnym splendorze wyjdą na światło dzienne w pytaniach w czasie present simple. Więc tak, e, zacznijmy od klasyka gatunku, e, który nie powinien być dla nikogo zaskoczeniem. Każdy słyszał na pewno takie angielskie zdanie I love you, kocham cię. Ale jak zapytać, czy mnie kochasz? Z licznych piosenek do angielskiego, piosenek po angielsku pamiętamy pewnie równie słynne Do you love me? Czy mnie kochasz? Teraz tylko pytanie, dlaczego tak właśnie zadajemy to pytanie, jakby nie było w czasie present simple? Po pierwsze, w języku angielskim nie ma czegoś takiego jak polskie czy, więc trzeba kombinować. Tutaj te czasowniki posiłkowe wchodzą nam do gry i legendarna inwersja. Inwersja to po prostu zamiana miejscami dwóch pierwszych słów w zdaniu. Więc popatrzmy na nasze zdanie w pełnym jej krasie, to znaczy z wydobytym na światło dzienne czasownikiem do. Powiemy you do love me, ty naprawdę mnie kochasz. Tak zdanie, tak to powie, tak to powiemy z do. Jeżeli zamienimy to zdanie w pytanie, wtedy właśnie zastosujemy szyk przestawny, inwersję, czyli zamienimy pierwsze dwa słowa miejscami. W ten sposób otrzymujemy do you love me? I do love you, do you love me?
Albo inny przykład. People like holidays. Ludzie lubią wakacje, ale my wiemy, że pełna forma tego zdania to people do like holidays. Stąd pytanie będzie, e, za, zamienimy pierwsze dwa słowa i wyjdzie do people like holidays? Czy ludzie lubią wakacje? Tak samo będzie z naszą trzecią osobą liczby pojedynczej on, ona, to. Tomek likes Sonia, Tomek lubi Sonię. Powyższe zdanie jest tym samym, co pełne zdanie Tomek does like Sonia. Tak więc pytanie będzie wyglądało oczywiście does Tomek like Sonia? Czy Tomek lubi Sonię? Zwróć uwagę, że tutaj również skoro mamy does, to nie mamy już likes, tylko like. Pytania, w których coś mamy, have, czyli have got, możemy zadać na dwa sposoby. Po pierwsze, to według standardowego schematu, o którym właśnie powiedzieliśmy, I have a big nose, mam wielki nos. Możemy też powiedzieć I do have a big nose, ja naprawdę mam duży nos, czyli pytanie do I have a big nose? Proste. Drugi sposób. E, tutaj, e, chociaż użycie samego have też niby będzie poprawne, zdecydowanie lepiej będzie, jeżeli w pytaniu użyjemy pełnej formy have got. I have big ears, I have got big ears. Mam duże uszy. A w pełnym pytaniu have got, have I got big ears? Czy mam duże uszy? Have I got to znaczy, do, I have i I have got znaczy to samo. Po prostu w pytaniach to lepiej brzmi. Uh, she's beautiful, she's got beautiful eyes, she has beautiful eyes. Has she got beautiful eyes? Yes, she's got beautiful eyes. Można też przewrotnie zapytać, używając pytania negatywnego. Hasn't she got beautiful eyes? Czyż ona nie ma pięknych oczu? Ale do przeczeń dojdziemy za chwilkę. Pytania w czasie teraźniejszym present simple z być, czyli I am, you are, she is i tak dalej. Jak wspomniałem przed chwilą, w te zdania nie da się wtrącić naszego ukrytego do czy does, tak więc nie zostaje nam nic innego, jak po prostu zastosować inwersję. I am happy, jestem szczęśliwy, czyli pytanie z inwersją am I happy? Albo you are clever, jesteś mądra. Are you clever? Czy jesteś mądra? Albo he is strong, on jest silny. Is he strong? Czy on jest silny? Albo w liczbie mnogiej we are great, jesteśmy wspaniali. Are we great? Czy jesteśmy wspaniali? Tu również można by zadać takie pytanie retoryczne, które jest raczej stwierdzeniem faktu niż pytaniem. Aren't we great? Czyż nie jesteśmy wspaniali? Isn't she beautiful? Czyż ona nie jest piękna? Isn't he strong? Czyż on nie jest silny? No właśnie, jak tworzymy przeczenia w czasie teraźniejszym prostym present simple? Nasze ukryte czasowniki posiłkowe ważne są również, jeśli się z czymś nie zgadzamy, czyli przeczymy. Zwykle w języku angielskim robimy to po prostu przez dodanie słówka not, czyli nie.
W przeczeniach w czasie teraźniejszym present simple nie możemy dać jednak samego not, musimy podać je w zestawie z czasownikiem posiłkowym. Na przykład I like pizza, lubię pizzę. Pamiętam, że w tym zdaniu potajemnie ukrywa się nasze do. I do like pizza, ja naprawdę lubię pizzę. I teraz możemy więc po prostu dodać not, żeby okazać swe oddanie sprawie zdrowego odżywiania. I do not like pizza. Co więcej, Anglicy uwielbiają skracanie, stąd zwykle usłyszymy po prostu I don't like pizza. Nie lubię pizzy, ponieważ do not to jest to samo co don't. Pełna forma do not będzie brzmiała lepiej formalnie, jeżeli piszemy coś, a natomiast don't usłyszymy raczej na ulicy. Formy ściągnięte w czasie present simple: do not, don't, does not, doesn't, have not, haven't, has not, hasn't, I'm not, I'm not, is not, isn't, are not, aren't. Zwróć uwagę, że I am not skraca się troszkę inaczej niż pozostałe. Przeczenia w czasie teraźniejszym present simple have i has. Sprawa wygląda analogicznie. I have a car, mam auto. I do have a car, ja naprawdę mam auto. I do not have a car, ja nie mam auta. I don't have a car, nie mam auta, ponieważ do not to jest to samo co don't. A w przypadku on, ona to it has wings, to ma skrzydła. It does have wings, to naprawdę ma skrzydła. It does not have wings, to nie ma skrzydeł. It doesn't have wings, to nie ma skrzydeł, ponieważ znowu does not skracamy do doesn't. Zwróć uwagę, że gdy mamy does, nie będzie już trzecioosobowego has, tylko have. Does zaspokoiło naszą potrzebę dodawania literki s dla trzeciej osoby liczby pojedynczej. Nie polecam jednak używać opcjonalnego got w przeczeniach. Nie brzmi to najlepiej. I have got a headache, to jest ok. I do not have a headache, to jest ok, ale I do not have got, to nie. Przeczenia w czasie teraźniejszym prostym present simple być, czyli I am, is, are i tak dalej. Tutaj po prostu dodajemy nasze not, jeśli chcemy zabrzmieć bardziej formalnie, lub używamy formy ściągniętej, jeżeli chcemy zabrzmieć bardziej potocznie. I am clever, jestem mądry. I am not clever, nie jestem mądry. Lub mniej formalnie, I'm not clever, nie jestem mądry, albo you are tall, jesteś wysoki. You are not tall, you aren't tall, czyli nie jesteś wysoki. Albo he is rich, on jest bogaty. He is not rich, he isn't rich, on nie jest bogaty. A w liczbie mnogiej we are happy, jesteśmy szczęśliwi. We are not happy, co jest tym samym co we aren't happy, czyli nie jesteśmy szczęśliwi. Albo you are sad, jesteście smutni. Tak, tak, nigdy nie wiemy, czy chodzi o jesteś smutny, czy smutna, czy jesteście smutni.
Ale tak czy owak, you are not sad, you aren't sad, czyli nie jesteście smutni. Albo they are in France, oni są we Francji. They are not in France, they aren't in France, oni nie są we Francji. Tutaj, jak widzisz, te, przy, ta teoria brzmi dużo bardziej skomplikowanie niż praktyczne przykłady. Kiedy stosować czas teraźniejszy prosty present simple? Generalnie czas teraźniejszy prosty present simple stosujemy w sytuacjach, gdy robimy coś regularnie. Są typowym książkowym zdaniem w czasie present simple będzie na przykład I get up at seven A M. Wstaję o siódmej rano. I robię to regularnie, codziennie. Taki mam tryb życia. To wynika z sam... Nie, nie, nie musimy tego mówić, po prostu to wynika z samej konstrukcji zdania. Albo I go to the pub every day. Codziennie chodzę do knajpy. Tego every day właśnie nawet nie trzeba dodawać. Regularność naszych barowych aktywności wynika z samego użycia czasu present simple. Również to, co lubimy lub nie lubimy, nie zmienia się tak często. Na przykład I like good food. Lubię dobre jedzenie. I hate opera. Nie znoszę opery. Mamy również nadzieję, że nasz stan posiadania nie ulega dramatycznym fluktuacjom. I have a lovely girlfriend. Mam cudowną dziewczynę. I don't have any problems. Nie mam żadnych problemów. Również wydaje się nam, że, że nie zmienia się to, jacy jesteśmy. I'm always happy. Zawsze jestem szczęśliwy. The tree is green. Drzewo jest zielone. We are the champions. Jesteśmy zwycięzcami. A teraz, kiedy nie stosować czasu teraźniejszego present simple? Z moich obserwacji nie mamy problemu ze stosowaniem czasu present simple, wręcz przeciwnie, stosujemy go za często. Dzieje się tak głównie dlatego, że zapominamy o dwóch dużo bardziej popularnych czasach w języku angielskim, to znaczy present continuous i present perfect simple. Kiedy stosować czas teraźniejszy present continuous zamiast present simple? Kiedy coś wydarza się w danym momencie, musimy użyć czasu teraźniejszego ciągłego, to znaczy present continuous. Co więcej, ten moment jest dosyć umowny, może trwać nawet miesiąc. Porównaj. I dance every day, present simple, codziennie tańczę. I am dancing now, present continuous, w tej chwili tańczę. Albo I walk to my office, present simple, chodzę do biura piechotą. I am walking to my office, present continuous, właśnie w tej chwili pieszo idę do biura. Albo porównaj. I teach at Oxford University, present simple, wykładam na Uniwersytecie Oksfordzkim. I'm teaching on a weekend course, present continuous, nauczam na kursie weekendowym, teraz. Nawet tutaj niekoniecznie w tej chwili coś wykładam, ten, bo możliwe, że nie jest teraz weekend, ale to jest ten okres. No i tutaj ten present continuous Jest tutaj tolerancyjny, ale o tym oczywiście w osobnym filmiku. A kiedy stosować present perfect zamiast present simple? Czas present perfect jest chyba najpopularniejszym angielskim czasem i sprawia nam problem, ponieważ nie ma w języku polskim analogicznego czasu ani konstrukcji. To jest taki ani czas przeszły, ani teraźniejszy. W czasie present perfect coś z przeszłości wpływa nam na teraźniejszość. Natomiast my z uporem lepszej sprawy, zamiast używać present perfect, stosujemy czas teraźniejszy prosty present simple, ewentualnie czasami czas przeszły past simple. Ale najlepiej to zobaczysz na konkretnych przykładach. Jeśli chcę na przykład powiedzieć, że mieszkam tu wieki całe, powinien powiedzieć I have lived here for ages. Present perfect. Mieszkam tu przez całe wieki. Również jeśli mamy już dosyć, powinniśmy powiedzieć I have had enough. Też w present perfect. Mam już dosyć. Nie w czasie teraźniejszym. Ale oczywiście możemy też stwierdzić, że mamy czegoś generalnie wystarczająco dużo. I have enough problems in my life i tutaj już powiemy to w present simple, że mam ogólnie, codziennie dużo problemów. Również jeżeli robimy coś pierwszy raz, to zwykle musimy to powiedzieć w czasie present perfect. It's the first time I've heard about it. Po raz pierwszy o tym słyszę czy usłyszałem. Jak widzisz, polskie tłumaczenia tych zdań są w polskim czasie teraźniejszym, jednak po angielsku nie użyjemy present simple, tylko present perfect. I na koniec, jak ćwiczyć, żeby nauczyć się czasu present simple i wszystkich innych? Zawsze fajnie jest poczytać sobie o teorii, posłuchać filmików. Najważniejsze to jest jednak, żeby nauczyć się mówić po angielsku, stosować to w praktyce. Dlatego jeśli naprawdę chcemy umieć present simple, musimy wypowiedzieć i to na głos ileś tam zdań w tym czasie. Dlatego właśnie nauka na kursie Speakingo opiera się na rozmowie po angielsku, na zadawaniu pytań i odpowiadaniu na nie. Oczywiście są one sprytnie skonstruowane tak, żeby zawierały wszystkie potrzebne Ci konkretne konstrukcje gramatyczne i najważniejsze słownictwo. A co ciekawe, rozmawiasz zupełnie bez stresu i to o dogodnej porze dnia i nocy, ponieważ Twoim rozmówcą jest nikt inny jak komputer lub telefon, który dzięki Speakingo Cię rozumie, chwali, a w razie potrzeby poprawia. W ten sposób uczysz się języka angielskiego jak dziecko, które uczy się swojego języka ojczystego. Zaczynasz poprawnie mówić w present simple, nawet jeśli nie wiesz, że ta konstrukcja gramatyczna się tak w ogóle nazywa. Przekonaj się najlepiej sama lub sam. Tydzień nauki bez zobowiązań dostajesz zupełnie za darmo. Dodatkowo, jak zapiszesz się na kurs, będziesz dostawać nowości o tekstach, które piszę na mojego bloga, do którego link zobaczysz w komentarzach. I to tyle na temat present simple. It's that simple. Link do kursu, artykułu na blogu na ten temat znajdziesz w, w komentarzu, jeżeli wolisz słowo pisane niż mówione. Zalajkuj ten film, żeby być na bieżąco z kolejnymi filmikami, w których będziemy sobie wyjaśniać wszystkie meandry języka angielskiego.